Lecisz, kurwa, kastracie.
No, głupi chuj mi syna porwał, kurwa, pedofil mały.
Eee, mojego męża i...
No odsuńcie się, no ludzie, wy stoicie mi
Nie mogę.
Lecisz i tak, kurwa, lecisz.
pod tym.
Kasti, kurwa, gdzie jest mój synek?
Sam się suń kasti.
No ciekawe za co. Jak mi podchodzicie pod ten?
Ała. Wujku, wujku.
No co ty, kurwa, robisz?
Nie, wy...
No to zobacz, zobaczysz teraz.
Dobra, idę góra z tobą, nie?
Kurwa, Kasti, spoko, bo się zaraz pofajdasz te
Wujek Dima potrzebuje
Chodź.
pantalony.
pomocy.
Ale to wy mi podchodzicie pod
Idę.
Widzimy się.
Bo zaraz, kurwa, ci kleks pójdzie przez oko Saurona i będzie bida.
Ej, koła. Naucz się mówić ryj, potem możemy mówić.
Panie,
Widzimy.
A masz
ry to ja mówię poprawnie, po
Jeszcze podjadę na Dziwko
kastracie.
żydowsku.
jebana.
R się mówi gardłowo. My, Żydzi, naród wybrany,
No.
jeden siedem siedem dziewięć, pozdro.
ustalamy normy. A Żydzi tak mówią.
Leci.
No ty też lecisz, kurwa.
Dobra, chodźcie na lokal.
Ciekawe za, za to, że jej
No
No za to
podchodzicie pod koła?
pomagi!
zabiję cię, kurwa, da, bo nie.
Dobra, Albercik, spokój, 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 już, kurwa.
Ale pomóżmy. Pomóżmy wujkowi Dimie. Bo wujek Dima leży.
Kasti, co jest? Też na szpital?
Widzimy się góra.
Nie.
Wujku Dimie.
Nie, zostaw.
Ty, my się weźmiemy, kurwa, ziomek.
Nie chcę, pozdro.
Ty, no chodź na szpital.
Nie
Cykloniarzem, my
Co się będziesz czołgał,
potrzebuję.
bierzemy go, on jest cykloniarzem.
dżdżownica się jeszcze w siebie, kurwa, zakop.
On jest cykloniarzem.
Chodźmy go na szpital weźmiemy, chodź, ziomek.
Ale wujka Dimę, ojcze, wujek Dima tam
Nie, nie chcę, pozdro.
Co
Nie muszę.
leży.
ma z tym pozdro? Chodź, kurwa, jedziemy na szpital.
Wujek Dima tam leży.
Pozdro nie chcę.
Pomagi!
Wujek Dima tam leży.
Co ma z tym pozdro, kurwa, już mnie trzy razy pozdrowiłeś. Kasti, chcesz na szpital?
Szarat nie chcę, pozdro.
Pozdro?
Andrzej, pozdrów.
Arek!
Pozdro!
Pozdro nie chcę.
Chcesz na szpital? Pozdro?
Ojcze, bo wujek Dima potrzebuje pomocy, nie olewaj wujka.
Pozdro tamten kolega, to zaraz poleci ogólnie, nie?
Czemu ty go olewasz?
Pozdro, chcesz na szpital?
Ty też lecisz.
Ale kurwa romantycznie.
jeden siedem siedem dziewięć leci szczególnie.
Dziękuję, wujku Pingwinku.
Odliczaj, odliczaj, odliczaj.
To w takim razie
Dobra, chodźcie na lokal.